Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Kochani, witajcie bardzo serdecznie w drugą niedzielę Wielkiego Postu i zapraszam na kazanko do okienka, czyli CNN. Jak zawsze zaczynamy od Ewangelii, którą dzisiaj czytamy w liturgii. Posłuchajcie. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie słysząc to upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Moi drodzy, zanim dzisiaj zaczniemy, to mam do Was ogromną prośbę, żebyście koniecznie dzisiaj, zresztą tak warto robić w każdą niedzielę, ale żebyście koniecznie dzisiaj przeczytali sobie wszystkie trzy czytania, dlatego że dzisiaj zrobimy taką ścieżkę przez pierwsze, drugie, aż do Ewangelii. Jakby to, co teraz słyszeliśmy, to, co czytaliśmy, to będzie tylko pewnego rodzaju konkluzją, do której dojdziemy. Więc najlepiej zatrzymajcie w tej chwili to nagranie, jeżeli ktoś jeszcze nie słyszał, nie czytał dzisiejszych czytań i niech sobie przeczyta czytanie pierwsze i drugie i dopiero potem posłucha dalej. Dlaczego? Otóż, kochani, naszą sytuacją wyjściową dzisiaj jest sytuacja opisana w Księdze Rodzaju, sytuacja znana, sławna, słynna, powołania Abrama, żeby Abram zostawił dom swojego ojca, zostawił swoje życie i wyszedł w nieznane, jak się potem okaże, w drogę do ziemi obiecanej. Kochani, ta historia, zazwyczaj mówimy, że Pan Bóg powołał Abrama, to jest w różnych piosenkach religijnych, z Ur Chaldejskiego, żeby Abram poszedł do ziemi obiecanej. To jest prawda i trochę nieprawda. I szczególnie to trochę nieprawda, w sensie ten fragment, o którym zazwyczaj zapominamy, jest nam dzisiaj najbardziej potrzebny. Jaka była, że tak powiem, chronologia wydarzeń? Otóż, moi drodzy, Abram opuszcza Ur Chaldejskie, to prawda, ale opuszcza je jeszcze razem ze swoim ojcem Terachem. Prawdopodobnie jego tata był też dosyć mocno rezolutnym facetem. Zabrał całą swoją rodzinę. W tamtym czasie wiecie, że te rodziny to były ogromne skupiska żyjące razem. Trochę nie tak jak dzisiaj, gdzie się tak się bardzo separujemy, tylko wielkie, że tak powiem, komuny wręcz rodzinne.
Zabiera Terach całą tę rodzinę i ruszają w drogę. Jak wiemy, zatrzymują się w Haranie i tam osiadają. W sensie, można by tak powiedzieć, że są w połowie drogi. Abram jest w połowie drogi do ziemi obiecanej. Widocznie musiało się okazać, że w tymże Haranie było jakieś bardzo dobre środowisko do życia. W sensie znaleźli tam pewnie jakieś dobre miejsce, gdzie dało się dobrze żyć, nie wiem, sensownie coś zarobić, gdzie były sprzyjające warunki i tak dalej. I ta cała rodzina osiada właśnie tam. I moi drodzy, dopiero tam Pan Bóg jakby powołuje definitywnie Abrama. Dopiero tam jest ten moment, kiedy Pan Bóg mu każe zostawić jego ojca. Tam jest w ogóle cała historia opisana w midraszach żydowskich. Jego ojciec prawdopodobnie był wyznawcą bożków pogańskich, tam doszło też do pewnego konfliktu religijnego. I Pan Bóg wzywa Abrama, żeby to wszystko zostawił i dopiero z tego Haranu jakby poszedł do ziemi obiecanej, żeby tam już jakby stał się prekursorem no zupełnie nowego bycia z Bogiem, bo Abram jest jakby początkiem Izraela. I moi drodzy, ten szczegół jest jakby bardzo ważny. To, że to wyjście Abrama dokonuje się nie jakby tam u początku drogi, tylko to wyjście jest de facto wyjściem z tego połowicznego okresu. Dlaczego? Moi drodzy, to kazanie dzisiaj szczególnie kieruję do wszystkich katolików, chrześcijan takich już bardziej zaangażowanych. Prawdopodobnie jeżeli jesteś zupełnie z kosmosu, w sensie możliwe, że słuchasz tego, a nie jesteś związany z Kościołem katolickim, to trochę to nie jest dla ciebie. Oczywiście może też Pan Bóg coś tam ci spróbuje powiedzieć przez to. Ale dzisiaj szczególnie chciałbym do takich, którzy są już na serio w chrześcijaństwie. Mówiąc krótko, to pierwsze wyjście z Ur Chaldejskiego już jest za tobą. W takim sensie jesteś na drodze wiary, jesteś chrześcijaninem, jesteś katolikiem, jesteś kimś, kto naprawdę chce szukać Pana Boga. Otóż w życiu duchowym zawsze jest takie miejsce, które trzeba sobie po prostu nazwać Haranem. Czyli takim miejsce, zresztą różnie to mówią, Haran albo Haram, nie wiem, mówię Haran, bo tak zazwyczaj tłumaczą w Biblii. W tym miejscu to jest taki moment pewnej połowy drogi, gdzie człowiek tak osiada. Gdzie nie to, że zarzucił, że wrócił do punktu wyjścia, nie. Tylko osiada, bo jest mu dobrze, bo szuka spokoju, bo szuka takiego bezpieczeństwa, bo szuka takiego normalnego, dobrego życia, bo już nie ma ochoty na jakieś wielkie wyzwania i tak dalej, i tak dalej. I moi drodzy, mam takie przekonanie, że Wielki Post jako jedno ze swoich wezwań ma właśnie takie wezwanie do tego, żeby zbadać swoje rejony takiej stagnacji, żeby zbadać swoje regiony, gdzie już tak osiedliśmy na takim mule codzienności. Kochani, w zeszłym tygodniu mówiłem wam o pokusach. Prosiłem was, żebyście się przyjrzeli różnym trzem rejonom, trzem rzeczywistościom, gdzie jesteśmy kuszeni, żebyśmy zobaczyli, w jaki sposób jesteśmy oszukiwani przez złego. To jest jedna robota wielkopostna. Dzisiaj jest druga robota wielkopostna. I kochani, tak chciałbym, żebyśmy sobie przez ten Wielki Post przeszli w tych naszych niedzielnych spotkaniach.
Druga niedzielna wielkopostna robota polega na tym, żeby się przyjrzeć, gdzie mnie w moim życiu złapała już stagnacja. I oczywiście przede wszystkim chodzi mi o taki wymiar duchowy, to jest jasne, ale nie tylko. Wymiar duchowy, wymiar rodzinny, wymiar zawodowy, wymiar aspiracji, wymiar, nie wiem, cielesny również i tak dalej, i tak dalej. Czyli żebyśmy popatrzyli na nas, na nasze życie, na to, kim jesteśmy i żebyśmy zadali takie pytania. Niekoniecznie, gdzie mam tylko grzechy, zło i tak dalej, bo to jasne, że to jest coś, co trzeba zmieniać. Ale żebyśmy też popatrzyli na takie rzeczy, gdzie ja po prostu już tak siadłem, tak wręcz po prostu zakopałem się w takim mule takiego niczego, takiego niekoniecznie złego, ale właśnie takiej nijakości i tam sobie tak siedzę. Kochani, to oczywiście bardzo często jest związane z grzechem, bo bardzo często właśnie grzechy nas trzymają gdzieś na jakiejś takiej mieliźnie. Ja, kochani, teraz no mam dużo czasu, w sensie, bo mam ponagrywane wszystkie te rekolekcje straszne na Wielki Post. Nagrywam też tam z wyprzedzeniem dla Was te komentarze ranne do nowenny i nie muszę nagrywać nic innego. Przyznam szczerze, że mam dużo czasu i tak traktuję Wielki Post, żeby o tym myśleć. I muszę Wam się przyznać, że znalazłem w ciągu ostatniego tygodnia, tego pierwszego tygodnia Wielkiego Postu, strasznie wiele miejsc takiej duchowej stagnacji we mnie, takiego czegoś, że osiągnąłem pewne pułapy, nie jakieś w ogóle najwyższe, ale osiągnąłem tam jakieś pewne zdobycze duchowe, osiągnąłem pewne, nie wiem, sposoby bycia z Panem Bogiem, sposoby głoszenia, sposoby bycia w zakonie i tak dalej, różne rzeczy. I tak mi się wydaje, no to już jest tak, no. I słuchaj, kochani, dzisiaj, w sensie w tym tygodniu w ogóle, też czytając sobie cały czas tą Ewangelię, widzę, jaka to jest w ogóle malizna. W ogóle jak ja się zgadzam na takie rzeczy, takie, no dobre w ogóle, ale one są absolutnie nieprzystające do miary tego, kim mnie Pan Bóg stworzył. I tu nie chodzi o żadną manię wielkości, że muszę być wielki, nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że jak sobie myślę na przykład o moim byciu z Panem Bogiem, to przecież mimo, że jestem z Nim w jakiejś tam relacji, to to jest w ogóle jakaś żenująca relacja. To w ogóle już w związku z tym, że mam takie poczucie, no dobra, przecież się modlę, nie? Przecież jeszcze zachęcam tych ludzi do modlitwy i w ogóle tworzę takie środowiska modlitewne, no to w ogóle co dalej? Kochani, to jest w ogóle pikuś w ogóle. Wiem, cały czas mówię w ogóle. Chodzi o to, że tam jest znacznie więcej. Bycie z Jezusem to jest coś dużo, dużo, dużo większego. I ja zadaję sobie od tego tygodnia pytania, już mam oczywiście kilka odpowiedzi, jakby jak z tego ruszyć, gdzie ruszyć? Oczywiście proszę Ducha Bożego, jakby pokaż mi to, gdzie mówisz do mnie wyjdź, wyjdź, wyjdź. Kochani, ten obraz wyjdź z domu Ojca, co to znaczy? To oczywiście w konkretnej sytuacji Abrama oznaczało jego rodzinę, jego ojca, sytuację w tym domu i tak dalej. Ale generalnie w takim pewnym obrazie symbolu wyjdź z domu ojca oznacza wyjdź z tego, co już masz, wyjdź z tego, co było, co jest twoim dziedzictwem, co już dostałeś, co już masz zapewnione i wyjdź do czegoś nieznanego. Zauważcie, Pan Bóg jak będzie prowadził Abrama do tej ziemi obiecanej, to on mu nie powie tak po prostu tam, tam i tam przez takie miasta. On będzie naprawdę szedł po omacku. On będzie szedł przez długi czas i będzie szukał tego, do czego Pan Bóg go wzywa.
I kochani, dzisiejsza niedziela dla mnie to jest niedziela właśnie czegoś takiego, ta druga niedziela wielkopostna. Po pokusach z zeszłej niedzieli, dzisiaj bardzo Was proszę, spróbujcie wykonać pewną pracę. No to potrzeba trochę czasu. Znowu, najlepiej byłoby, żebyście teraz zatrzymali to nagranie, jeżeli tylko macie takie możliwości, że tak powiem, okołośrodowiskowe, i żebyście wykonali pewną niedzielną, wielkopostną robotę. Gdzie jest mój haran? Gdzie się zatrzymałem? Gdzie już się nie rozwijam? Gdzie usiadłem? Gdzie jestem po prostu taki zassany w mieliźnie życia? I kochani, jak sobie to wszystko przemyślimy, tylko naprawdę trzeba to zrobić, to potem mamy jeszcze dwie fantastyczne odpowiedzi dzisiaj w czytaniach. I właśnie dlatego chciałbym, żebyście jednak najpierw zrobili tą pewną robotę, a potem ewentualnie posłuchali dalej tego, co będę mówił teraz. Otóż w drugim czytaniu mamy absolutnie fantastyczne jakby zdanie, albo raczej pewną myśl u świętego Pawła. Jak już człowiek se zbada te miejsca, gdzie siedzi na mieliźnie, gdzie osiadł, gdzie życie go tak po prostu wessało, to zasadniczo rodzi się w większości z nas, nie pewnie we wszystkich, ale w większości z nas się będzie rodzić takie coś, no ale to się nie da, to jest w ogóle za dużo, ten wysiłek, a w ogóle mam za mało zdolności, a w ogóle ja już nawet nie wiem, gdzie mam coś więcej robić. I na to odpowiedzią jest drugie czytanie. Bo co jest dzisiaj w drugim czytaniu? Paweł pisze do Tymoteusza, do młodego biskupa, który jest jakby przewodniczącym pewnej gminy kościelnej, któremu idzie ciężko, który prawdopodobnie się żalił Pawłowi, że no słuchaj, no powołałeś mnie i zrobiłeś ze mnie tego przewodnika, a ja sobie po prostu nie radzę. I Paweł mu dzisiaj przepięknie pisze. Pisze mu, że wybrał cię Bóg nie na podstawie twoich czynów. Co to znaczy? Czyli kiedy ty patrzysz na swoje czyny, czyli na swoje zdolności, umiejętności, na to, co potrafisz, to rzeczywiście możesz sobie powiedzieć, ale to w ogóle z czym do ludzi? Co mówi mu Paweł? Paweł jest po prostu genialnym, że tak powiem, przełożonym. Pisze, ale Bóg cię wybrał, człowieku. Ty możesz być przekonany, że nie dasz rady już dalej, że się nie dasz rady rozwinąć, że nie wyleziesz z tego haranu, że po prostu usiadłeś tam i tam ci jest dobrze i nie masz ochoty się ruszać. Ale ja ci mówię, Paweł, tak mówi Paweł, ja ci mówię, że Bóg w tobie to złożył i nawet jeżeli tobie się wydaje, że tak nie jest, to masz to w sobie. I kochani, jeżeli usiedliście i zrobiliście trochę tych rzeczy, no właśnie, tego waszego haranu, z czego macie wyjść, to chcę, żebyście teraz usłyszeli to bardzo proste wezwanie od świętego Pawła. Nawet jeśli czujecie się przerażeni, że no ale jak to wszystko, którędy, nie mam sił, jestem za słaby, to jest za duże i tak dalej. Weź przestań. Nie na podstawie twoich zdolności i czynów, tylko na podstawie Bożego wyboru to jest możliwe. Bo Bóg cię wybrał, żebyś się nieustannie piął do góry. Ale sobie powiem, no dobra, to jest takie gadanie motywacyjne świętego Pawła i ojca Adama, co to ma znaczyć? Ewangelia. I ona już wszystko rozbraja.
Otóż, moi drodzy, czego potrzebujemy, żeby z tego Haranu wyjść? No nie dzisiaj tylko jeden szczegół z tej Ewangelii, bo on jakby doskonale to ustawia. Bardzo mi się podoba ten moment, kiedy apostołowie tych trzech tam, nie? Piotr, Jan, Jakub, są na tej górze przemienienia, widzą to wszystko, są zachwyceni Panem Jezusem. Nagle, kiedy tam ten obłok przychodzi, oni są przerażeni. No właśnie, są przerażeni, padają na ziemię, boją się strasznie, bo nagle zobaczyli jakąś niezwykłą wizję. Nagle zobaczyli po prostu coś tak pociągającego i sobie prawdopodobnie zdali sprawę, z czym do ludzi, w sensie my do czegoś takiego, do takiego piękna, do takiego światła, do takiego, w ogóle do tego Jezusa, który wydawał się taki normalny, a teraz jest kimś takim niedosięgłym, po prostu się zatrwożyli i upadli po prostu. I mówią, nie, nie da rady. Co robi Pan Jezus? Podchodzi, dotyka, mówi, nie bójcie się, nie lękajcie się tego, co was tak przeraża. I oni nagle zobaczyli tylko Jezusa. I kochani, to zdanie, ja wiem, że ono oczywiście konkretnie, dosłownie oznacza to, że wcześniej widzieli tę wizję, czyli widzieli Mojżesza, Eliasza i tak dalej, a nagle wizja znikła i jest tylko Pan Jezus. Ale zobaczcie, co się stało. Nagle ich wzrok skupił się tylko na Panu Jezusie. Tak jakby chciał powiedzieć ewangelista, od tego momentu jakby zostali zaproszeni, patrzcie tylko na Jezusa. Otóż, moi drodzy, to jest de facto klucz do tego wszystkiego. Tu nie chodzi o żadne motywacje, to nie chodzi o to, że ja wam tu powiem energetyczną jakąś taką mowę i was wezwę, słuchajcie, ruszcie się z waszych mielizn duchowych. W ogóle weźcie, to jest jakaś głupia gadka motywacyjna. Nie. Moja zachęta jest inna. Musicie, i ośmielam się to powiedzieć bardzo mocno, musicie wpatrzeć się w Jezusa, musicie wybudować namiot, w którym będziecie nieustannie przebywać z Jezusem, bo jeżeli ktoś ma was porwać do góry, jeśli ktoś ma was wyrwać z tych mielizn, jeśli ktoś nas ma wyrwać z tych mielizn, tylko Jezus to może. Tylko. Żadne gadki motywacyjne, żadne kazania w internecie, żadne inne rzeczy. Zobaczcie, ci apostołowie mówią, wybudujemy to trzy namioty. I oczywiście oni prawdopodobnie też chcieli sobie po prostu usiąść w tej takiej sytuacji, bo tam im było dobrze, bo jest ten Mojżesz, Eliasz, Pan Jezus, wszystko tak świeci, tak będzie nam tak dobrze tutaj. Ale można też te namioty w inny sposób zrozumieć. To jest taki namiot, jaki miał Mojżesz z Panem Bogiem, gdzie Mojżesz łaził dzień w dzień do tego namiotu po to, żeby tam się wpatrywać w Jezusa. Siedzisz codziennie z Jezusem, codziennie czytasz Jego Ewangelię, codziennie słuchasz tego, co ma do powiedzenia. Tak jak powiedział Ojciec tej Ewangelii dzisiaj, słuchajcie Go, bo to jest mój Syn. Czy my jako chrześcijanie jesteśmy naprawdę, że tak powiem, zadzierzgnięci z Jezusem w taką wręcz zaklinowaną więź, że tylko On. I to nie chodzi mi o żaden fanatyzm religijny, mam nadzieję, że to rozumiecie. Kochani, my zazwyczaj mamy takie coś, no ale no dobra, no pomodliłem się dzisiaj, odmówiłem tam pacierz albo odmówiłem różaniec, albo nawet mówię z ojcem Szustakiem tą nowennę dominikańską. I uwaga, tak jak wam powiedziałem, w tej nowennie najważniejsza w ogóle jest ta medytacja słowa, w sensie rozważanie codzienne słowa. Ta cała reszta jest tak naprawdę stwarzaniem pewnego takiego kontekstu duchowego, żebyśmy byli nakierowani na to słowo, żebyśmy ducha, że tak powiem, przyzywali. Ale kochani, to jest klucz. Nie motywacje, nie wezwania, nie kazania, nie coś tam, Tylko wpatrzenie się w Jezusa. Po prostu nieustanne, nieustanne. A my tutaj leżymy. I może bez sensu was obrażam, bo może nie leżycie i może to robicie, ale to mówię tylko do tych, którzy tacy nie są. Kochani, bo to jest dokładnie to. Bardzo chciałem was zaprosić dzisiaj, w drugą niedzielę Wielkiego Postu. Róbmy robotę w tym poście, w tą drugą niedzielę Wielkiego Postu. Przyjrzyjcie się, przylukajcie, gdzie macie te harany, czyli gdzie osiadliście, gdzie się zagnieździliście, zamuliliście, gdzie zamulacie po prostu, nie zamulaj życiowo, gdzie zamulacie wszystko życiowo. I tam potrzebujecie nie motywacji, tylko po prostu skoncentrowania się maksymalnie na Panu Jezusie, wejście z Nim w relację. To nie jest jednorazowa rzecz, to będzie trwało po prostu przez najbliższe 20 lat albo więcej. I w ten sposób to można, że tak powiem, zwyciężyć. Z tego można wtedy się wydobyć, wyrwać do góry. A jesteśmy wszyscy do tego wezwani, żeby wyjść z tego, w czym byliśmy i żeby pójść do ziemi obiecanej. No to idźmy! No dobra, to się nagadał. A się dzisiaj, kurde, podniecił, po prostu matko. Ale to może dobrze. Kochani, naprawdę, bez sensu będzie to słuchanie tego mojego kazania dzisiejszego, jeżeli nie spróbujecie trochę posiedzieć ze sobą i pomyśleć, gdzie są wasze harany. Jeśli ktoś tylko to posłucha i sobie powie, no posłuchałem, posłuchałem, fajnie, fajnie, to w ogóle bez sensu. To mnie obrazicie wtedy. Powaga, zróbcie coś. Byłoby super, gdybyście zrobili. Dobra. Tyle na dzisiaj. Życzę Wam najlepszej drugiej niedzieli Wielkiego Postu. Widzimy się całkiem, miejmy nadzieję, niedługo, czyli za tydzień w kolejnym CNN, a tam pewnie coś jeszcze wieczorem dzisiaj będzie, jak się uda i tak dalej. No, to pozdrawiam, błogosławię, ściskam z Bogiem. Pa!